Hej, Racersi! Jestem mister Miner, a jeśli jesteście tu, by zobaczyć wyścig T-Racersów, to się rozczarujecie. To nie jest wyścig, to jest ucieczka!
Zatrzymaj się, mister Miner, to rozkaz policji!
I wielkiego bohatera Turbo City! Muszę się gdzieś ukryć. Miejskie złomowisko! A ta brama nie ma żadnych szans z Wreckerem. Wrecker! Pięciotonowa kula do wyburzenia, która rozbije wszystko, co znajdzie na twojej drodze!
Uwaga!
Nitrokop, to złomowisko jest podejrzane!
Tak, mister Miner ściągnął nas tutaj, bo pewnie przygotował jakiś rodzaj pułapki! Ua!
Co to jest? Hehehe! Witajcie na złomowisku Turbo Crane'a! Turbo Crane, wielgachny dźwig z Turbo City, postrach kierowców i zgniatarka samochodów!
To jakieś szaleństwo!
Narażasz wszystkich na niebezpieczeństwo! Ha! Z Fast Fair nic mi nie grozi! Fast Fair używa tajnych sztuczek taksówkarzy, by teletransportować się do dowolnego miejsca w mieście! Ale jak? Jak ty to robisz? A, a, pomocy, niech mnie ktoś uratuje! Czy nie po to są superbohaterowie, by ratować innych, a nie odwrotnie?
Ten dźwig stanowi zagrożenie dla miasta. Pomóż mi go zatrzymać, mister Miner!
Ja mam ci pomóc? Okej, Nitrokop. Powiem ci, jak pokonać Turbo Crane'a. Aby unieszkodliwić Turbo Crane'a, trzeba pod nim przejechać i uderzyć w tabliczkę.
Genialne! Zaraz wykończę tego potwora!
Biedaczysko! Bezpośredni atak na Turbo Crane'a to kiepski pomysł.
Nie! Oszukałeś mnie!
Czas na moje wejście! Gdy Turbo Crane jest zajęty, mogę go teraz pokonać bez przeszkód.
Niech mnie ktoś stąd ściągnie!
Nitrokop, tworzymy świetną drużynę. Ty jako przynęta i ja jako najlepszy ścigany T-Racer.